Dzień dobry, kochani, przechodzimy właśnie w Węgierskiej Górce koło hali. Zmierzamy na ryneczek, bo tak dużo się dzieje w trakcie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Węgierskiej Górce, no, że ciężko się zatrzymać. E, moi drodzy, o, widzicie właśnie, co się tutaj dzieje. E, od rana, bo już od siódmej rano nasi wolontariusze, mamy ich pięćdziesięciu, wyruszyli na ulicę Węgierskiej Górki, byli pod kościołami. Tam też można było sobie zakupić jakieś ciasto, coś dobrego do domu, do kawusi. I zaraz prosto z tych kościołów, kto mógł, kto chciał, mógł wpaść do naszej motoorkiestry. Cześć, Daruś. Oj, tutaj taki miły prezent, dziękujemy.
Proszę.
Gadżet, jeszcze jeden, dziesięć swojskich jajek obiecanych na dzisiaj. Kochani, jest motowość, od dziewiątej jeździmy. Wolontariusze od siódmej zbierają, a o czternastej na ryneczku coś dobrego, coś słodkiego, coś na słono, placki, jakaś kiełbaska, jakieś ciasteczka. A przed chwilą właśnie skończyło się wielkie morsowanie w Węgierskiej Górce, czyli coś, czego jeszcze na orkiestrze nie było. A że taki jest rok trochę dziwny, że nie można koncertować, nie można spotkać się na hali, więc wszystko się dzieje, jak widzicie, na świeżym powietrzu, na ulicach Węgierskiej Górki. No i myślę, że orkiestra gra mimo tego, że było bardzo trudno zdecydować, co z tym wszystkim zrobić. Pierwszy raz, odkąd jest motowośp, udaje mi się wsiąść do samochodu rajdowego.
Aha.
Nigdy tego nie robiłam, nigdy nie było na to czasu. Zawsze były koncerty, występy, zawsze były niesopusty, chłopcy jeździli i kiedy ja miałam wolne, to ich już tutaj nie było, więc jest, jest to mój pierwszy raz, jadę z Robertem Bednarzem.
Na spokojnie. Trzeba korzystać, jak jest okazja.
Robert, skąd jesteś?
Z Biernej.
Z Biernej, czyli nasz chłop stąd, z naszych okolic.
Okolice, okolice, tak.
Kochani, mam nadzieję, że będzie dobrze. W każdym razie było miło. Żegnam się z wami, Ula Figura, szef sztabu. Także jesteśmy z Robertem umówieni Na jazdę Oplem Zafirą moim, driftowanie, miejsce jest, załatwimy sobie parking. Znowu jakieś ciekawe hobby. Super. Robert, piękne to było.
Bardzo dobrze. Cieszę się, że
To lepsze niż Energylandia. Polecam, Ula Figura. <laughs> Super było. Słuchajcie, mamy taką niespodziankę. Jesteśmy na balkonie bloku osiem dziewięć i jesteśmy z panią Jasią Zawadą, naszą kochaną druhną, seniorką, która nie dość, że pilnuje nam od wielu, wielu lat dziupli, to jeszcze przez bardzo długie lata liczyła te pieniądze, kiedy jeszcze nie istniały w sztabie Węgierska Górka liczarki, a groszów było co niemiara, pani Jasieńko, prawda?
Wiaderka całe.
Tak.
Całe wiaderka były groszówek. Wszystko trzeba było pojedynczo policzyć. Pierwsze liczenia to były tu w dziupli. W takich warunkach, no, spartańskich.
Spartańskich, co? Tak.
Liczyliśmy, ile się dało, nieraz do pierwszej w nocy.
Tak.
Nie dało się liczyć tego tak szybko, no bo to były, jak był pan, który przyniósł wiaderko samych po groszu, po dwa.
Ojej, no to była robota niezła. Ale wszyscy też pomagali, no nie?
No pomagali bardzo, przyjeżdż-, po, potem jak już wracali, to już przychodzili i pomagali.
Instruktorzy pomagali potem, którzy wracali z puszkami, tak. Mhm.
Potem z dziupli przenieśliśmy się do O P G Starego pod gminą.
Tak, tak.
Tam też do nocyśmy liczyli. Ja jeszcze liczyłam jeszcze na hali.
Tak.
I za moich czasów nie było liczarek, tylko wszystko się liczyło tak od ręki.
Mhm. Ręcznie. I jeszcze zwijaliśmy do papierków, rolowaliśmy, prawda?
Do papierków, tak, papierkiśmy musieli sobie na, na, narwać na takie wielkości i to wszystko rolować.
To była robota.
Ale to było z serca, to było tak wspaniałe, że naprawdę do dziś to wspominam.
No.
Żebym nie była taka stara, to bym jeszcze liczyła.
A, pani Jasieńko, wszystko przed nami, jeszcze nie jeden finał pewnie, tak?
No, już, no, finał będzie, ale już nie, nie ze mną.
A, pani Jasieńka jest zawsze z nami, ale teraz zerkamy jeszcze na nasz ryneczek. Tak, tutaj dzisiaj różne rzeczy się dzieją, ciekawe. Z okienka. No też będziemy liczyć. Pani Jasiu, jak pani przewiduje, będzie rekord? Czy nie bardzo?
No mam nadzieję, że się, że, no trzymamy kciuki, no oczywiście, że tak.
Trzymamy kciuki? Wiadomo, że nie idzie o rekord, ale fajnie by było, żeby był.
Zawsze. Ale dobrze by było, jakby tak było.
No, dziękujemy pani Jasieńko, dziękujemy za wszystko.
Ja dziękuję.
Bardzo dziękuję, Ula.
Super.
Proszę Państwa, tak to się dzieje, że mamy taką, taką starą, dobrą maksymę, że jeżeli komuś potrafimy pomóc, to pomagamy, jeżeli pomagamy, to przynajmniej nie przeszkadzamy. I my tutaj nie skupiamy się na tym całym, całej otoczce medialnej. Każdy szuka jakby minusa WOŚP-u. My, my raczej nie szukamy, my szukamy tych pozytywów i Państwo doskonale wiecie, ile sprzętu, ile samochodów, ile, ilu, ile respiratorów, innych urządzeń medycznych znajduje się w szpitalach oklejonych serduchem.
No jak już jesteśmy w telewizji, to chcemy kogoś pozdrowić. Chcemy serdecznie pozdrowić druhnę Dominikę Matuszewską, która kilka dni temu urodziła córeczkę Małgosię i tylko dlatego nie mogła być szefową sztabu, ale wspiera nas online, innymi działaniami, nie może być tutaj z nami, więc pozdrowienia dla Małgosi Matuszewskiej i jej mamy Dominiki.